Halo.
Halo.
Mam do ciebie pytanie. Czy masz trochę koksiu?
Nie mam nic.
<laughs> Dobra, dzięki. Widzimy się potem.
Tylko te liście. Miesiąc.
No, to se zrób z nich choinkę, to będę potem. <laughs> I co, mają trochę koksu?
Nie mają trochę koksu.
Dobra, to idziemy na mechanika zobaczyć.
Jedziemy na Jakuzę. Masz trochę koksu?
<laughs> Mam.
Daj trochę koksu.
Dobra. Masz.
Baja Gang!
To jedziemy do Ballasów.
Tak, zapytam, czy mają trochę koksu.
Spytać się, czy mają trochę koksu.
Masz trochę koksu?
<laughs> Dobra, to jedziemy. Ale na pewno pewny jesteś tego.
Tak, oni mnie lubią. Chyba. Nie wiedzą, że jestem tyle dobrego.
<laughs> Chyba czy na pewno. Wiesz, kiedyś byłem na kolonii, co nie?
Co?
Jak byłem młody.
Ja byłem kiedyś na kolonii i się pytałem wszystkich, czy mają trochę koksu.
A jak ja byłem <laughs> kiedyś na kolonii, co nie?
No, jest tam!
To miałem takiego kolegę, co miał na nazwisko chyba. I chyba, dosłownie. I...
Chyba ci zajebę w pizdę.
I ten. I, i mówiliśmy do niego chyba czy na pewno? <laughs> Ja się zawsze irytował.
Dobra, zobaczymy. Czy jakieś Baja Gang. Chyba nie ma ich.
Oho, nie ma Ballas. Sadgę.
Pierdolę się tam do nich zobaczymy.
Nie może. Ech. No i powiem. <laughs> Wiem. Nośkę. Nie mogę.
Macie trochę koksiu? Halo, Baja Gang, macie trochę koksiu?
I, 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 co, i, i spytałeś się, czy mają trochę koksu?
Nie ma nikogo. Nie ma nikogo.
<laughs>
Tutaj się, się spytałem, chyba nie mają.
To lecimy dalej szukać, dobra?
Tak, jedziemy na zielonku.
Dobra.
Ej! Czy masz trochę koksiu?
<laughs> Nie, to chyba, to chyba nie te.
Trochę koksiu? To chyba tutaj się.
O, tutaj mieszkają. Chyba. Nasi ballasy.
Pierdolę mi się tam.
Nie ballasy, Boże. <laughs> Boże, to tam wchodzi.
Gonią gonią me! Spierdalaj szybko!
Dobra, szybko, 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 szybko. To co, szukamy dalej.
Tak. Jedziemy na koksiu? Wagosi!
O Boże, nie mogę. Z niego, naprawdę.
Tak, jak kutasie krzywy, pójdźcie krzywy, nie potrzebuję być w naszej szkodzie. Ja patrzę.
I co, mają trochę koksu?
Nie mają trochę koksu.
Dobra, to idziemy na mechanika zobaczyć.
Jedziemy na Jakuzę.
Na Jakuzę, a to ja nie wiem, gdzie oni mają.
Ja też. Jedziemy na policję!
Na policję jedziemy?
Tak, spytamy się, czy mają trochę koksu. Auć!
Ouch, ouch.
Zapytam się, czy mają trochę koksu.
Ła.
Zobaczymy, auć!
O.
Zobaczymy, ile ich w ogóle jest. Auć!
Ła.
Auć! Uważaj trochę.
<laughs> To się ślizga.
No i co?
Dobra, jedziemy na...
Tak, zapytam się, zapytamy się, czy mają trochę koksu. Tylko kluczy nie mam. Gówniarze jedne. Na parkingu ktoś będzie. Idę sprawdzić parking. Auć! Idę sprawdzić parking. Czekajcie, zamknę. Pa. Sprzedamy. Ziu. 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 Panie policjancie! Panie policjancie! Ziu. Panie policjancie! Panie policjancie! Otwórz drzwi! Policjancie! Ej! Sześć za siedmiu, otwórzcie!
<laughs> Fajną mają liczbę na górze.
O, sześć dziewięć. Ciekawie, ciekawie.
<laughs> Ciekawe, co to znaczy.
Panie policjancie! Zadzwonił Sancho. Sancho! To co on odbierze? Zapytam się szefa policji, czy ma trochę koksu. Masz radio?
Ja?
Tak.
Tak.
Wejdę na radio i się zapytam, czy mają trochę koksu. Daj radio. Sprawdzimy, czy mają trochę koksu. Dobra. Dobra. A nie, to ósemka. Dobra. Kurczę, to jest ósemka nadal. He.
Czekaj. Czemu mi ósemkę wybiera?
Policjant.
O, dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć, słucham.
Y, jest pan Sancho? Jest Sancho?
Może jest?
No, jest na pewno.
No jest, to co?
Zawołać go?
A nie na komendzie właśnie się bombi.
Potrzebuję go. I radio mi nie działa.
Ale się właśnie...
Chcę mu wbić na radio.
Ale się strzela.
Chcę mu wbić na radio i się zapytać o coś. Bo to mój, to mój opiekun. To mój opiekun.
No.
Radoczek! Radoczek. Halo, Radoczek. Jakie jest wasze radio? Co? Hmm. Radoczek. Będę wbijał na wszystkie radia i, się, i mówił Radoczek.
Chodzi tam tym, czy tutaj?
Tutaj się policjanta trzyma, tutaj tego policjanta się spytaj, czy ma.
No.
Panie policjancie!
Dobra.
Ej, szeryf.
Dobra, dobra. No popatrz, dzięki. No.
Masz trochę koksiu?
Oksu.
Masz trochę koksiu? Radoczek. Jebane radio.
Mogę dać ci pilota do telewizora.
Czy pojebałem? Czy ze mnie, czy sobie ze mnie teraz żarty robi?
Masz.
Otwórz mi.
<clears throat>
To jest twoje dziecko?
Y, jak najbardziej. <laughs>
Ja chcę do telewizora i do te, na telewizor.
No co dzień się tak nie, nie zachowuje, naprawdę.
I na telewizorze włączyć bajkę. Otwórz mi. Dobra? Chodź tata. Włączymy bajkę. Siu. Jestem bąbelkiem pierwszego stopnia.
A, już ten, już nie masz loty?
Co?
A miałeś mieć lotę przecież. Się miałeś.
Haha. Ale ja jestem tytanem pierdolonym i mnie nie wyjebiecie.
To chodź tutaj, tutaj jest fajny pokój.
Mnie nie wyjebiecie.
Proszę, klapnij i sobie odpal.
Chcielibyście mnie wyjebać. Tu nie jest telewizor. Tam jest telewizor.
Jak coś to ja już lecę.
Zabij to chociaż kurwa, pan otworzył drzwi.
Bo, bo.
Gdzie on jest?
Bo ci degrad załatwię.
Nie! Gdzie on jest?
Drzwi mi otwórz! Drzwi mi otwórz, kropku! No, otwórz mi drzwi.
Otwarte masz cały czas.
Liam, na pewno wszyscy w domu zdrowi?
Co?
E, mówię do syna.
Dobra, to jak coś to ja to.
Liam, na pewno wszyscy w domu zdrowi. Na pewno. Halo.
Halo.
Mam do ciebie pytanie. Czy masz trochę koksiu?
Nie mam nic.
<laughs> Dobra, dzięki. Widzimy się potem.
Tylko te liście. Miesiąc.
No, to se zrób z nich choinkę, to będę potem.
Masz trochę koksiu?
<laughs> Mam.
Daj trochę koksiu.
Dobra. Masz.
Masz, masz trochę ko koks, koksiu?
Mam, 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 ale to potem ci dam, dobra?
Masz.
O, soczek, Kubuś!
Masz.
Wszystko się zgadza.
Masz koksu, masz koksu. <laughs>
Chcesz trochę ko, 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 koksiu?
No. No już dałem ci. <laughs>
Zajebisty koks. Koks Albanii. Koks Albanii. Trochę mefedronu. Czułem ten koks.
A na pewno się dobrze czujesz?
Masz, masz trochę koksu?
<laughs> Dałem ci. No.
Masz, masz, masz trochę koksu?
Dałem ci. <laughs> Nie mogę. Dałem ci.
No i wszystko się zgadza. Sobie opierdolić hot doga, gorącego psa. <gasps> Gorący pies!
Gorącego psa. No.
Może znajdziemy gorącą suczkę.
Co ty mówisz?
Masz, masz trochę koksu?
Mam, mam.
Kurwa się nie osmajć.
Co?
Nie osmajć się.
<laughs> No dobra, dobra.
Bo już się zapowietrzasz powoli.
Mechanik żyje.
Ja pierdolę. Banda debili.
Co tam?
Ej, mechanik, mechanik!
Miałem się już nosić.
No.
Mechanik! Masz masz trochę koksu?
Nie.
Weź, bo się kurwa zapowietrzysz zaraz. Się kurwa zapowietrzysz.
Dobra, dobra, już.
Masz koksu?
<laughs> Nie, nie mam, wiesz. Nie mam, nie mam.
To spytaj.
Nie.
Bo już dostałem trochę koksu.
A ile chcesz? No to chodź, chodź.
Już dostałem koksu.
Chodź, chodź, no to chodź.
A zajebać ci? Tak myślałem.
Dobra, to chodź, chodź.
A tylko mnie spróbuj podnieść.
E.
Co?
Nic, nic. Na pewno, na pewno wszyscy zdrowi, tak?
Mechanik!
Co tam?
<laughs>
Masz, ma, masz trochę koksu?
Nie mam.
A co ty mówisz, tata?
Słucham?
Czy na pewno wszyscy zdrowi?
Bo tobie nie widać.
<laughs> Pytań, nie mam pytań.
Siema, a nic.
Ej, ej!
Nudzi mi się, kurwa.
Masz ty, masz, masz trochę koksu?
Koksu?
Masz trochę koksu?
Nie, mam mefedron.
No, też koksu. Daj trochę, daj trochę koksiu.
Nie, nie.
Nie.
Nie, no tobie nie dam, nie dam, tobie nie dam.
Ja.
Nie, nie.
Nie.
Trochę mefedronu. Eee.
Koks.
Spierdalaj.
<laughs> Co ty powiesz?
Bo się kurwa zapowietrzysz.
Pokażesz.
Trochę koksiu. Jakiś Mercedes? Idź zapytać się, idę zapytać się, czy ma trochę koksiu.
Zmienić. Okleiny, zobaczyć jakie są.
Idź, idź się zapytaj, no, idź
Nie ma.
Ej, modo!
się zapytaj.
Zobacz, jakie są tu okleiny.
Nie ma.
Ale łobuz.
Modo! Masz trochę ko koksiu? Masz trochę koksiu?
Są tu okleiny jakieś.
Nie ma, nie ma, kolejny nie ma.
Pierdolę.
Co, coś się odkleić, czy nie?
No to weź y, żółty pokaż.
Czekaj.
Kurde. Co tu się drzwi same otwierają?
Tata!
No.
Gardełko mnie boli.
Zdrowy koks.
No to po co tak gada?
Ale już mnie strasznie bolało. Herbatka mi się skończyła.
No.
No to...
Tak.
Pewnie.
Herbatka mi się skończyła.
Pojedziemy?
No.
Pojedziemy? Pojedziemy na
Gdzie?
Ile chcesz?
herbatkę?
Dwa miliony, trzy?
Trzeba będzie.
Serio?
<laughs>
A pokaż?
Johnny, jadę prać.
Nie.
Dobra.
Piajka! Głowa w betoniajce!
Młody.
Twoja stara mieści się w całej piajce.
Młody.
I klatkę chcesz?
Klatkę nie, klatki nie.
Mój stary kręci jak bęben... Jak to było w piście.
Ah.
Pokaż mi te spoilery, jak wyglądają dokładeczki z tyłu.
Mhm.
Chodź, chodź na chwilę, bo ja go nie mogę słuchać.
Taki albo taki.
Twój stary pada na dwa liście.
Nie, to <laughs> Liam.
Ale macie chleba przy sobie?
Co?
Ten, tak?
Masz, masz trochę koksiu?
Y... <laughs> Tak, mam.
Ale dokładeczki jakieś takie.
Daj trochę koksiu.
Kół. Kół.
A, na pewno.
Ej, teraz zauważyłem!
To...
Sychiącek ci się buduje serduszko, jak tak trzymasz. Zobacz. O kurwa.
Ojuj.
Teraz to zauważyłem, jak tak stoję przed tobą.
Ale ser...
I...
A no, rzeczywiście.
Serduszko.
No, wszystko.
A no?
Klocki.
A nie wiedziałem.
Ej, jak to jest? Pokażę tak mamie. Jak tak robisz?
Kurwa, coś mi nie wyszło. Jebane kieszenie. Chuj w życiu tym kieszeniom.
Ła! Jeszcze na pewno na szpital wezmę. Może...
Za kurwa jebana.
<laughs> Chodź na rodzinę. I do mechanika od razu już. Wkładam się na fotelik, zapinam pasy.
Dobrze, że akurat włączyłem nagrywanie w tym momencie w telefonie. Mam tą kurwę. Stop ham. Wrzucę to do internetu. Stop ham. O, tam stał. No jedź.
Czemu nie?
Gdzie to jest? Kurwa.
Halo, lekarz! Lekarza potrzebuję. Z młodym jestem.
Weźmy na mojego starego i tyle.
Dobra, na mnie ubezpieczenie masz.
Tak, chciałbym. Muszę sobie wykupić. Bo ja tu coraz częściej ostatnio jestem.
Tak mnie głowa boli.
Boli mnie głowa i nie mogę spać. Dobra, wykupuję od razu ubezpieczenie. Bo ja pierdolę, jakie to drogie.
<laughs> Ile kosztuje? <laughs>
dziewięćdziesiąt pięć tysięcy za, za ile? Za tydzień chyba.
To się nie pyli.
Za tydzień dziewięćdziesiąt pięć koła.
Jak kiedyś będziemy jechać na kaj...
To się nie opyla.
<laughs> Jeździć, nie? W takie miejsca, to wtedy możemy kupić.
To będziemy kupywali.
Tak, tak. <laughs>
Będę tam dzień w dzień. Nie no, ja nie jestem mierny. Jestem potężnym bojówkarzem. Ja spierdolę ich do zera.
Siema panowie.
Ja ze siedmiu lecę.
Dobry, panie medyku.
Siema młody.
O kurwa. Jest medyk.
Siema młody.
Siema.
Jak tam?
Jest ten, jest piesek?
To jest?
Jest piesek?
Nie ma chyba pieska, wiesz?
Dobra, jadę na K jeden.
Dobra. Fajny dzieciak, wiesz?
Dzięki, dzięki.
Szef! Siema! On będzie się wystarczy, bo nie zero jeden.
Razem zero jeden.
Salut, panie szefie.
Spocznij.
E, Bąbelek dzisiaj ma dziesięć, e, dziesięć pięć ze starym po całym mieście.
W całym mieście?
Tak.
Na K jeden. A M cztery ma, stary?
Ja ma...
Oczywiście, jak najbardziej.
Mam, e, ja dzisiaj bąbelek plus jeden. E, dziesięć pięć e, po Los Santos. Nie, status, e, status piąty po Los Santos. Jest, czekaj, jeszcze raz. Bąbelek plus jeden, status piąty po ulicach Los Santos.
No, bardzo dobrze. A pompkę policyjną umiesz?
Tak.
To dawaj, robimy.
Pierwsza poprawnie wykonana pompka policyjna. Druga poprawnie wykonana pompka policyjna. Trzecia poprawnie wykonana pompka policyjna. Czwarta poprawnie wykonana pompka policyjna. Piąta poprawnie wykonana pompka policyjna. Szósta poprawnie wykonana pompka policyjna. Siódma poprawnie wykonana pompka policyjna. Ósma poprawnie wykonana pompka policyjna. Dziewiąta poprawnie wykonana pompka policyjna. Dziesiąta poprawnie wykonana pompka policyjna.
Pięknie! Masz to we krwi.
Y, pan Sancho za siedmiu. Mike za zero. Y, kadeci mi, za minus jeden, bo to amatorzy. Ja za ośmiu. Rozpierdałem wszystkich do zera. Eee, Stary jeździ za siedmiu.
Jak najbardziej.
A, a pan Safe i pani Alison za siedmiu.
No.
A ty za czterech, bo ciebie lubię.
<laughs>
Mimo sobie ni chuja nie znam.
Ja no, tak.
A medyk za czterech chuja cię uleczył.
A ja?
Tak.
Ej, szeryf, masz... Masz, masz trochę koksu? On jakiś niemrawy.
Chyba nie wiem.
Jesteś jakiś niewyraźny, weź Jutinoskorbin.
No, nie, nie mrawy. Nie mrawy, nie mrawy był.
Jesteś jakiś niewyraźny. Weź Jutinoskorbin.
Wiem.
Masz trochę Jutinoskorbin? Przydałoby się.
Mam zawsze przy sobie.
Daj mu, jak tu przyjedzie Jutinoskorbin.
A A P A P dzień w noc?
Dobra. Co?
A A P A P dzień w noc pan bierze?
A w ogóle daj coś na gadełko.
O, bo ma chore gardełko.
Daj coś na gadełko.
Co na gadełko?
No i coś do ciumciania.
Ciemcienia?
Tak, do ciumciania.
No, co ja tu Myślę, że w krótkim skoku może być okej.
Co? Daj coś do ciumkania.
Już.
Mnie gardło boli. Dasz coś do ciumkania? O!
Tak.
Nie do cimkania zjebie.
A.
Ciumkania.
Nie mogę.
No nie, no znowu nie wyszło, kurna, widzisz.
Nie ciumkania. Ja pierdolę.
Na wezwanie mam młoda.
Całe życie.
Albo młody, nie wiem.
Jaka mo... O ty kurwa, a że młoda.
O nie! Nie bij!
Nie, dobra, <laughs> stop. Lia, proszę.
Że to młoda. Masz przejebane do jakichś się ziomajami, że to młoda.
Boję się.
Dobra, zostaw medyka.
Kiedy oni zrozumieją, że jestem chłopczykiem? Banda zjebów.
Boże, on ratuje życie, ty go mi bijesz.
Jedziemy. No bo mówi do mnie młoda. Jestem chłopczykiem.
Chodź, siadaj, jedziemy stąd.
Pituj go, pituj!
No już.
Pituj go!
<laughs> Nie. Nie mogę.
Co?
A jeszcze pytanie.
Masz się koksiu?
<laughs> Mam, mam. Ale słuchaj.
Tutaj.
E,
Co?
ja muszę ci coś powiedzieć.
No? Kurwa jego mać. Zajebali mi piętnaście tysięcy z konta.
No i...
Skurwysyny się patrzą, coś że bandit fura, a to... Nie powiem, <laughs> już chciałem mówić.
<laughs> Nie. No, to...
Było blisko. Będę musiał się z tego pilnować. Już w sumie cały czas muszę się z tego pilnować.